Witam Cię bardzo serdecznie. Podczas opukiwania tej rundki uwolnisz wstyd i skrępowanie przed proszeniem innych osób, na przykład o przysługę. Zauważ, jakie emocje towarzyszą Ci, kiedy prosisz kogoś o wsparcie. Czy czujesz może strach, czy skrępowanie i wstyd? A może masz przekonanie, że nie jest warto prosić innych, ponieważ i tak nie uzyskasz tego, czego potrzebujesz? Czy masz przekonanie, że jesteś zdany tylko na siebie? Jak się z tym masz? Usiądź wygodnie, weź głęboki wdech i zaczynamy. Punkt karate. Mimo że krępują mnie sytuacje, gdy proszę o załatwienie mojej sprawy, to uwalniam z siebie poczucie wstydu. Mimo że mój wstyd często paraliżuje mnie przed tym, by komunikować innym moje potrzeby, bo może kiedyś wpojono mi, by nie zwracać na siebie uwagi lub by nie narzucać się innym swoją osobą. To uwalniam się z tych przekonań i oddaję je tym, do których należą. Mimo że wolę brać na siebie sprawy zamiast poprosić o pomoc, bo wciąż jest we mnie ta część, która nie pozwala mi swobodnie wyrażać i argumentować swoich potrzeb, to uwalniam siebie tu i teraz i otwieram się na cały świat.
Brew. Wciąż jest we mnie taka część, która czuje skrępowanie, gdy mam do kogoś zwrócić się z prośbą. Odrzucam wtedy to, co czuję. Jestem sparaliżowana, gdy mam zakomunikować, że czegoś mi potrzeba. Wolałabym uciec, niż to zrobić. Nie lubię zwracać na siebie uwagi. To nie jest w pełni bezpieczne. To nie jest komfortowe. Czuję się, jakbym się innym narzucała ze swoją osobą. Wolę sama wszystko zrobić, niż czuć ten dyskomfort. I nie chcę prosić innych. Nie chcę się przed nimi odsłaniać. Do czego jest mi potrzebne to skrępowanie? Przed czym mnie chroni? Czy naprawdę przynosi mi to jakieś korzyści? Co daje mi bycie w ukryciu? Może inni nie odbierają mnie, jakbym się narzucała? Może ten obraz jest tylko w mojej głowie? Uwalniam z siebie potrzebę, by wstyd mnie chronił. Uwalniam z siebie poczucie, że się narzucam. Swobodnie daję i biorę. Swobodnie komunikuję swoje potrzeby. Z poszanowaniem czasu i przestrzeni innych. Ufam ludziom wokół.
Przyciągam jak magnes ludzi pomocnych i empatycznych. Moje prośby są wysłuchane i spełniane. Bez najmniejszego wysiłku z czyjejkolwiek strony. Wystarczy, że pomyślę i już się spełniają. Głęboki wdech i wydech. I zaobserwuj teraz wszystko, co pojawia się w Twoim umyśle po opukaniu tej rundki. Pozostań chwilę ze sobą i zobacz, czy pojawiły się jakieś niekomfortowe emocje. Warto je zaakceptować poprzez akceptujące E F T. Do zobaczenia następnym razem.